Cześć. Witamy w drugim odcinku FatLoversPL, orkiestra muzyczna imienia papieża. Ze mną jest jak zawsze Afik.
No cześć. No cześć.
No cześć, kontynuujemy grę skąd skończyliśmy. W pierwszym odcinku oczywiście.
Nie ma z nami kaca, bo poszedł spać.
Poszedł spać i ma małego siurka. Idziemy dalej.
Kurwa. Dobra, nie wiem, jak tu wejść, kurwa.
Nie da się wyjść. Wracamy do...
Ty, okno, przez okno.
Nie, nie, nie. Wracamy do kościoła, bo...
Jak to do kościoła?
No tak, no klucz wzięliśmy. Z tego gówna tutaj, o tu.
Jaki kurwa? A ten. No to zapraszam cię serdecznie za mną. No pewnie pomyślicie, co się stało, że zaczęliśmy znowu nagrywać.
Nas ochota na McDonalda i stwierdziliśmy, no dobra, to zaczniemy nagrywać. No i tak wyszło. Tutaj masz medyka.
A ja mam zdrowie 100. I zdecydowaliśmy, że chuj, wracamy z kanałem.
O kurwa!
Tutaj znowu coś jest. Masz, to dla ciebie prezent.
Co to jest, kurwa?
O, już to wziął.
Co to jest? Kurwa, mogę tym rzucać, pa.
Nie, ale bo to jest do leczenia się. Ło! Nie! Co zrobiłeś? Najgorszy. Oj, o o.
O kurwa! O ja pierdolę. O kurwa!
O.
O kurwa!
Dobra, dawaj, dawaj! To są zombie po prostu z teksturą. O ile ich jest? Dobra, czekaj.
Jakie gówno!
Ej, bo ja nic nie widzę, jakaś poświata jest nad nimi.
Ja też nic nie widzę, kurwa!
Ile wy HP macie? Ej, ja nie mogę tego zabić! Uciekaj, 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 uciekaj!
Mam 2 HP! Mam 2 HP, kurwa! Nie!
No nie mogę tego zabić! Nie, dobra, przecież to jest mój koniec w tym momencie.
Dobra, ja się szybko leczę tu.
O, jeden nie żyje.
Jak?
No po prostu go dobiłem. <laughs> Sfel.
Ej, czemu on tu do mnie wszedł?
No i gówno. O! Kolejny umarł.
No.
Proszę zginąć, no.
Dobra, ale ogólnie sądzę, że powinniśmy... Niepotrzebnie wypierdalamy tych gówno, tak w sumie.
A i teraz tu nie ma... Aha, zajebiście. Dzięki, Afik. Gdzie ty poszedłeś?
Nie ma problemu. Tutaj jestem, cześć.
Dlaczego?
No kurwa, gdzie ty idziesz? Chodź tu.
A.
No, gramy na tych samych skinach, bo nie stać nas na nowe mody ogólnie. I napierdalamy cały czas chyba.
Tak, bo mody nie są darmowe. No nie, no kolejny, kurwa. Dobra, oro mu robię.
Nie no, mam 8.
PvP. Ała!
Mam 8. Ja mam 8 HP.
No i mam 12 HP. O, i mam 2 HP. No i koniec gry chyba. O, dobra, leczenie.
Ja mam 8. Dobra, gdzie jest to leczenie?
Już go wziąłem.
Zajebiście, mam 8 HP.
Mam nadzieję, że tu nie będzie więcej tych skurwysynów. Ty, bo ty jest druga strona. O kurwa! I pierdol! Ty, tu jest to leczenie! Ale jestem majnem!
Ej, patrz, co znalazłem.
Co znalazłeś? No co?
Widzisz, co mam w ręku?
No kurwa patyk.
Krzyż. To jest krzyż. To jest holy, holy krzyż. To jest holy krzyż.
Ho.
Mam krucyfiks, chłopie. Aha, leczenie żeś znalazł, zajebiście.
No tak, fajne.
Mi też by się przydało. Trzeba te coiny patrzeć, bo jakiś secret jest na końcu.
Dobra, co my robimy dalej?
No, nie wiem.
Dobra, wychodzimy stąd moim zdaniem.
Tego z pikolodem.
A może musimy iść teraz, bo mieliśmy na ten melanż iść.
Tak, no do tego ziomka. Tylko że tego ziomka jest zamknięte, więc chyba będziemy tu. Jumpscares ahead.
No dobra. Ty, ale gówno.
Jaki dźwięk! <laughs> Jezus we mnie wstąpił. Jan Paweł II! O, o, muszę zatańczyć. <laughs>
Co jest kurwa? Co to jest?
Wtedy nie było widać mojego tańca, ale...
Jak się tańczy? Jak się tańczy?
Musisz odpalić konsolkę i wpisać act dance.
No to...
Act spacja dance.
A... Przeliteruj mi to.
A, C, T, spacja dance. O tak. Para pa para pa pa. Prawie w ścianę wszedł.
Gówno.
Możesz też zrobić akty zombie na przykład. Być zombie wtedy.
Tak. Zajebiście.
O, życie.
Super, zajebiście.
Aż muszę... O kurwa, co za dźwięki.
O, Big Mac chyba odpali.
Oj, przepraszam państwa.
To idziemy w lewo.
Jesteśmy, kurwa, w Piasecznie. W Piasecznie, kurwa.
<laughs>
Katakumby piaseczyńskie to są.
Piaseczno, kurwa.
W lewo, prawo, lewo.
Miejsce idziemy w lewo. Ogólnie chcemy, aby odcinek bez kaca był bardziej taki dynamiczny i żeby były bardziej lepsze odcinki bez kaca.
A. Coś podniosłem. Pistol! O kur... Ty masz? Zobacz, może ty też masz dzięki temu.
Jak się ekwipunek sprawdza?
No, scrolluję.
Scrollem. Nie.
<laughs> Ale cipka.
A nie, mam!
O! No i zajebiście. Czekaj.
Kurwa, daj mi też trochę życia. Samo lubię pierdolony.
Groceries.
Ja sądzę, że Pewuś będzie miał dzisiaj dużo do montażu ogólnie. A, cześć. Ogólnie to nie montuję tego Pewuś, tylko montuję to ja o 23:26 i już mi się kurwa nie chce. Dobra, lecimy dalej.
Dobra.
Nie wiem. A, dawaj tu w prawo teraz.
Chodź tam. Nie, chodź, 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 chodź. Już wiem. Ten pokój, gdzie była ta broń, coś musi tam być. <laughs> O kur... <laughs> O! Pan Janusz, kurwa. Śmieszny żart z Passatem. O, ty mała znów zarosłaś, mała znów zarosłaś, zapachniałaś, zapachniałaś jak wiosna.
Ja bym opierdolił Big Maca.
A może tu?
Ty! Otworzyłem to.
A, <laughs> to o, czej!
Można.
Ale masz dupę.
A czemu ja idę pierwszy?
Kurwa, jak ja przechodzę przez ciebie. Jak to zajebiście wygląda.
Lekko się boję. Witam w podziemiach piaseczyńskich. Tu mamy ulicę Fabryczną. Hello there. O, jaki komputerek tu jest. O, klucz. Silver key found. O, kamery są, patrz. Ej, ktoś tu idzie, kuźwa.
Nie. Zapierdalam go.
Hello?
I no, stąd my przyszliśmy, orzeł. Czyli mówisz, że ktoś idzie.
O kurwa, dobra. <laughs> Dobra, idzie faktycznie.
O, bo już chyba wiem, chyba mamy
Dawaj, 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 dawaj go, dawaj go. Jaki on duży jest. <coughs> Dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Chodź, chodź. No tu nie przejdzie, nie ma chuja.
Kampimy.
Aha, dobra.
O kurwa.
Oj, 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 oj. Czekaj, czekaj, czekaj. Nie, nie mogę zamknąć. Uważaj, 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 uważaj. Jest jakiś czarny.
O, nie ukradniesz mi portfela!
Ej! O, dobra. S?
Drugi, trzeci, ja pierdolę.
Co? Nie, dobra, idziemy stąd, idziemy stąd, idziemy stąd. Ej, czekaj, bo tam coś było.
No to wbiegamy i chuj.
Życie. S? Nie, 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 nie. Holy Grail. Nie.
Umarłem, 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 kurwa.
No i koniec. Dobra, ja stąd uciekam. A nie. Nie ma to. Ej, muszę ich zabić chyba. No nie, no przecież się umrę. No i koniec, przecież to jest mój. Dobra, walczę o życie.
Jest jeden problem.
Problem? Problemy to ja rozwiązuję siłą.
Surprise, motherfucker.
Jest taka ciekawostka, jak umrzesz, to kurwa respisz się na spawnie.
A masz chociaż przedmioty?
Mam.
No to biegnij tu do mnie.
Więc no, zapierdalam.
Tylko że ja chyba też zaraz umrę. No nie mogę ich zabić, no.
Ty, ja nie wiem, gdzie ty jesteś. A, ty na końcu my tam wbili.
Tak, tylko że jest... O, zabiłem jednego, dobra. Tylko że on... Poczekaj, bo jest zamknięta brama na razie, z tego co widzę. Nie, no ja nie mam amunicji już. Nie, no to już jest koniec mój. Walę go krzyżem.
Spokojnie.
Zabiłem go krzyżem!
No cześć.
<gasps> Hello. Tutaj. Pamiętasz te czerwone światło? O, tu. O, ktoś tu przebiegł. O. Cudownie. Chuja. Aha. No dobra.
No dobra, idziemy.
Uuu, patrz to. C4, kuźwa.
Ale wiem. Ja wiem, o co chodzi.
O co chodzi?
Weź, zbierz te C4.
A ja nie mogę. Aha. Dobra, faktycznie. Czemu nie możemy go zebrać? Przesuń się.
Kurwa.
<laughs>
No nie zamykaj mnie.
Jak to? Dobra, czekaj, może jakoś tutaj... Coś tu trzeba... O! Okej, patrz. Wow, wow, chill, bro.
Co?
Ziomek tu mi się odezwał z szafki.
Gdzie ty jesteś?
W pokoju tutaj, zobacz. Chłop był. Super duper puper skuper tu był.
Ja pierdolę. Tylko mamy downa.
Tu też jest... Nie, to nie jest C4. O, you need something to blow. O, no dobra.
A
O, wow, wow, wow. Cześć to?
jak to bombę podłożyć?
No zobacz, czy nie masz w ekwipunku czy coś.
Nie mam.
Aha. No i co? Cudownie.
Dupa.
Znowu to samo. Znowu piaseczna. Po prostu.
Ty no, a czemu nie mam tego w ekwipunku?
No tak. Może jakoś... Nie no, to jest tam.
A ty nie masz tego w ekwipunku?
No właśnie nie mam.
No to jesteśmy w dupę.
Przecież podniósł kuźwa. Zamiast mogłem ja podnosić. No i teraz zepsuliśmy grę w takim razie, no. No i co zrobimy? Dobra. Wrócimy po przerwie.
A few moments later.
No cześć, z tej strony FatLovers.
Wracamy... No, tak. Wracamy po przerwie.
Wracamy po przerwie. No.
No tak. Musieliśmy iść do drugiego pokoju, tam był detonator. Główkowaliśmy nad tym jakieś 47 minut, obliczyłem. Ale dobra, lecimy znowu. Odsuń się, odsuń się, odsuń się.
Pierdolnie? O kur...
Dobra, w końcu.
A, jak w 49.
Chyba w 39. Pod Piasecznym.
Stanu.
A!
Bitwa
O, to czy to jest dom tego ziomka? Nie, to jest czwórka. Ale zobaczmy, co tu jest. O, jakiś czarnuch. No czarny. O! Dzień dobry. Wszyscy nie żyją, kuźwa.
Nie wiem, może to jest jakaś apokalipsa zombie, coś się dzieje tutaj, może ktoś...
No telewizor. O, patrz!
O kurwa,
Checkpoint! <laughs> Checkpoint!
o, zajebiście, mamy checkpoint.
O, a amunicja, zajebiście. Dobra, chyba nic więcej tu nie ma.
No i w dużym skrócie.
O, amunicja i życie. No i S, Abyniu.
Gdzie ty jesteś?
Leczę się właśnie. Na balkoniku.
To cudownie. A gdzie ten balkonik jest? Jak będę się Tak, tu?
Tutaj. Tutaj.
No tutaj?
No.
Tu.
Czy no jest kolorowo. Ale no.
No dobra. Sądzę, że musimy iść dalej.
Idziemy?
No w końcu trzeba ten odcinek jakoś dobrze poprowadzić, więc zapierdalamy dalej.
No dobra.
Gdzie ty jesteś znowu? Ja pier... O, cześć.
No jestem.
No cześć.
Ja sobie spokojnie idę. Ło, jaka chata w ogóle, ty. A ty co?
Nic.
Ty mała żółże, rosłaś Ło. To jest chata tego typka chyba.
Nie no, tamta była chata typka.
Pewno?
No tak, bo zapraszam nas na melanż.
Czekaj, może coś tu jest.
Ogólnie to może zacznijmy od szukania w lewo. Lewo jest bardzo dobrym pomysłem. No ogólnie nic tu nie ma.
This gate needs a key.
No dobra, tylko że gdzie jest ten klucz? Cześć to?
Pewnie w środku, a co? Co ty robisz, ty?
Próbuję tam się dostać, tego nie rozumiesz aktualnie.
<laughs> Ty, ale tam jest HP, widzę. Ale no, ale czekaj.
Ty masz coś się
Może ten dom da się jakoś otworzyć. Nie chcę otworzyć ten śmietnik. To... No to tak. O, dobra. <laughs> Znalazłem.
żyć i umierać.
<laughs>
No, a ja się zbagowałem.
Ale, Bodzio, stój. Kontynuacja w następnym odcinku. Kończymy. Dziękujemy za oglądanie. Widzimy się w następnym. Tutaj był wasz najlepszy, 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 najlepsza orkiestra w Polsce. Piaseczyński Fat Lovers. Tak, dziękuję.
Mogę coś powiedzieć?
Tak.
Jeżeli spodobał Ci się odcinek, zostaw łapkę w górę, subskrypcję i kurwa dzwoneczek. Wbijaj na nasze filmiki, super filmiki, polecz się znajomym. Jeżeli nie masz znajomych, to ich kurwa znajdź. I ogólnie to bardzo fajnie, że nas oglądacie, pomimo tego, że nagrywamy to jeszcze nie wiedząc, czy nas oglądacie, ale no ogólnie to ja wam powiem. I się żegnam z wami serdecznie. Cześć!